Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, Janek Śpiewak z tej strony. Dzisiaj krótki spacer po Warszawie i po najnowszych inwestycjach Rafała Trzaskowskiego i tym, co mnie w tych inwestycjach bardzo, bardzo martwi e, i denerwuje, e, czyli byle jakość, brak pomyślunku e, i ogólnie betonoza. Słuchajcie, to jest jedno z centralnych miejsc w Warszawie, Plac Unii Lubelskiej, piękne założenie dwudziestowieczne i zobaczcie, jaki tu jest dookoła syf. Po pierwsze, cały ten plac to jest jedno wielkie rondo, można przejechać tam, we to i tam, w, te, w tamto i tak dalej. Nie ma normalnie tutaj żadnej praktycznie zieleni, ale zobaczcie, najgorsza sytuacja tu, Puławska po remoncie, jak to wygląda, zobaczcie za mną. Tutaj ścia- ciemna ściana, oczywiście to nie jest wina Trzaskowskiego, to jest wina poprzednich władców Warszawy, no ale dobra, to jest fragment wyremontowany, tak, tu była, tu był remont torowiska tramwajowego, nie ma jednego drzewa. I po tamtej stronie zaraz zobaczycie, ile miejsca Rafał Trzaskowski zostawił dla pieszych, żeby im się nie p***ło w głowach od tego luksusu. Chodźcie zobaczyć. Zobaczcie, to jest fragment y, ulicy, która była bardzo długo remontowana i zobaczcie, ile jest miejsca dla aut zostawionych. Tu są trzy pasy wciąż. Nie ma żadnego sensu, żeby tu były trzy pasy dla aut, ale zostawił Rafał, Rafcio zostawił te trzy pasy. Ale zobaczmy, ile jest miejsca przede wszystkim dla pieszych zostawionych tutaj. Tu, tutaj w, najwyższych, w najwęższych miejscach jest półtora metra, tak? Ale zobaczcie, ile jest miejsca dla aut. Jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć pasów yy, i parkowanie skośne, tak? Czyli najbardziej szerokie, jakie się da. To jest, proszę Państwa, slums w centrum Warszawy. Tu są pustostany. Dlaczego tu są pustostany? Bo nikt nie chce tu wynajmować lokali usługowych. Ja też bym nie chciał wynajmować lokali usługowych przy takim slumsie. No ale to jest właśnie wizja Rafała Trzaskowskiego. Zobaczmy, ile tutaj jest pustostanów na tym odcinku. Chodźcie. No tu się jeszcze coś utrzymuje, bo sprzedają mieszkania za miliony monet. Tu jest lokal, pytanie, jak długo utrzyma się, nigdy nie widzę tutaj ludzi. Aha, oczywiście jeszcze, prawda, nie ma infrastruktury rowerowej, więc ludzie muszą walczyć z rowerami tutaj. Zobaczcie, tutaj ile tu jest po prostu kolejny pustostan. Tak? Czyli zobaczcie, na tym krótkim odcinku Puławskiej jest połowa lokali pusta. I to jest efekt polityki miasta. Jeśli wszystko ładujesz w auta, ludziom robisz życia po prostu hardcore z pieszych, walczą z rowerzystami o życie, to nikt normalny tu nie będzie chodzić na piechotę, tak? Wszyscy pojadą do centrum handlowego, żeby się tego. To jest wyremontowany odcinek Płaski. Zobaczcie, ile tu jest, ile tu jest morza asfaltu. I, I tak nie da się przejść na drugą stronę, tak? Jest przejście dla pieszych, nie ma przejścia dla pieszych. Tu się nie da przejść na drugą stronę. Trzeba, żeby i dojść do piesza na pieszych, i tam jest jedno, a potem tam jest drugie, tak? Jaki to jest długi odcinek bez przejścia dla pieszych. To jest wszystko nowe, jak mówię, wyremontowane dopiero e, co?
Tu jest nowo wyremontowany, nowy chodnik już od razu jest zastawiony przez auta. Chodnik jest już rozwalony praktycznie. I to jest wszystko nowe, nie? To jest wszystko nowe. I to już jest po prostu, tu już są plamy po oleju, to wszystko jest już rozwalone. Jak to wygląda? To jest, to jest, to jest stolica europejskiego kraju? Nie, to jest slums, proszę Państwa. To jest czysty slums. Tak jak mówię, to jest świeżo po remoncie. Zobaczcie, ile betonu. Tu jest sam beton, to jest skrzyżowanie, ja nie wiem, ile tu jest pasów. Jest dziesiątki pasów, jesteśmy w centrum Warszawy, nie ma, jest absolutne centrum, po remoncie i nie zdołali nawet wygospodarować miejsca na ścieżkę rowerową, więc musieli upić kawałek chodnika. Chodźcie, jedziemy dalej. Jesteśmy w centrum, ulica Puławska, przy samym Śródmieściu. Zobaczcie, jak wygląda ta ulica po remoncie za grube miliony. Trzy pasy ruchu dla aut po każdej ze stron i ile miejsca dla mieszkańców? Mniej niż półtora metra. Tu też znajdziecie mnóstwo pustostanów. To jest slums. Ludzie tu nie chcą chodzić, ja się im nie dziwię. Nie ma ścieżki rowerowej, nie wygospodarował nawet Rafał Trzaskowski. Ja się śmieję, kiedy słyszę, o Jezu, walka z samochodami Rafała, on taki rowerowy. No prawda, to jest beton sowiecki, beton, tylko auta do przodu. To jest niesamowite. Ta y, ulica przed wojną była piękną aleją, żywą, ruchliwą, z podwójnymi szpalerami drzew. Zobaczcie teraz na ten syf, jak to wygląda po remoncie za miliony złotych. Jest to absolutny skandal. Trzy pasy dla aut, metr dwadzieścia dla pieszych. Tak w Polsce traktuje się człowieka. Za moimi plecami Plac Unii, kiedyś super sam, modernistyczne arcydzieło, zabytek oczywiście zburzony, bo tylko hajs się liczy w Polsce. Zniszczył panoramę na Belweder ten budynek, ale zobaczcie też coś innego. Cztery pasy ruchu w jedną stronę, samo centrum. To nie jest więzeł przesiadkowy pod Warszawą jakiś e, autostradowy. To jest centrum Warszawy. Tu jest kilkadziesiąt pasów ruchów aut. Tu, jak tu ma być normalnie w tym kraju, jeśli to miasto jest zalane samochodami? Jesteśmy na Placu Trzech Krzyży. To jest e, Trakt Królewski, tak jak mówiłem, jeden z najważniejszych, e, no taka aleja, można powiedzieć, e, łącząca kilka ulic od e, e, Placu Zamkowego aż właśnie po Belweder i dalej. E, I jesteśmy na Placu Trzech Krzyży, który Rafał Trzaskowski wyremontował za miliony monet. Oczywiście praktycznie nic tu się nie zmieniło po tym remoncie, ale pieniądze zostały wydane. Ale zobaczcie, jak, jak Rafał Trzaskowski zaprojektował tutaj infrastrukturę rowerową. Mamy ścieżkę rowerową, oczywiście nie kosztem jezdni, mimo że są trzy pasy w każdą stronę, nie, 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 autek nie wolno ruszać, ale jest e, kosztem chodnika budowana infrastruktura rowerowa i tak, idzie tutaj sobie pieszy, idzie sobie, idzie, idzie sobie pieszy i musi dwa razy, tak? Najpierw musi tu przejść przez ścieżkę rowerową, potem znowu musi przejść przez ścieżkę rowerową, żeby dalej dojść do e, przystanku autobusowego lub do przejścia dla pieszych. Tak się właśnie tworzy konflikty między pieszymi a rowerzystami, tak się nie zachęca ludzi do korzystania z rowerów, które jak wiemy są dla miasta, korzystanie z rowerów jest dla miasta bardzo opłacalne, bardzo korzystne dla zdrowia. Wiadomo, lepiej lać beton, na tym się najwięcej przecież zarabia. Jesteśmy na trasie Najważniejszej prawdopodobnie alei, trasie e, królewskiej, e, gdzie są łazienki, gdzie są ambasady, gdzie jest wszystko. Rafał Trzaskowski postanowił to wyremontować i co tutaj postawił? Postawił barierki, czarne barierki jak na autostradzie, ale nie tylko. Postanowił również zbudować takie windy, które też są czarne całkowicie. Mówimy naprawdę o najważniejszym, jednym z najważniejszych miejsc w Warszawie, tak? Jeśli chodzi o liczbę turystów, o jeśli chodzi o reprezentacyjność. I oczywiście jest tu niesłychany huk, bo też przez Warszawę, oczywiście przez centrum Warszawy przejeżdża autostrada. W ramach remontu Placu Trzech Krzyży postawiono też ławki. Ja jestem wielkim zwolennikiem ławek, ale co to jest? Do czego to ma służyć? Rozumiem, że to ma być takim miejscem, gdzie się odpoczywa, czekając na przejście dla pieszych, na zielone na przejście dla pieszych, ale najbardziej podobają mi się te ławki, które patrzą prosto na tą wspaniałą trasę tutaj. Ta trasa, politycy już od dekad w Warszawie obiecywali, że zasłonią tą trasę, bo naprawdę jesteśmy w samym centrum Warszawy i tutaj przebiega przez tą centrum Warszawy zwykła autostrada. Jest to niewiarygodna uciążliwość, hałas i smog, no ale możecie tutaj sobie w międzyczasie, zanim zostanie zabudowana, pewnie nigdy, e, usiąść i podziwiać e, zanieczyszczenie powietrza. Jesteśmy na terenie budowy nowego tramwaju na Wilanów. Ja jestem, popieram tą inwestycję, ale zobaczcie, jak oni spieprzyli cały układ dookoła samochodowy. Ile tu jest betonu? Jesteśmy na przedmieściach Warszawy? Nie, jesteśmy trzysta metrów od Belwederu. Samo centrum, Trakt Królewski, objęty ochroną konserwatorską od dwustu lat, ale nie, Rafał Trzaskowski przyszedł i zrobił coś takiego. I sam ten beton, można powiedzieć, no jasne, cztery pasy aut, jak się buduje tramwaj w jedną stronę, to jest bardzo potrzebne, ale co do nędzy jest tam? Zobaczcie to. Zobacz, co to jest? To jest budynek, to on tam mieszka? On tam bierze prysznic? On tam spotyka się z kimś? Nie wiem, o co chodzi, ale zobaczcie, jakie to jest wielkie. Przejdziemy na drugą stronę i zobaczycie, to jest budynek techniczny budowy tramwaju. Jak się ktoś mógł na to zgodzić? Rafał Trzaskowski, jak wiemy, jest bardzo ceni detal. Bardzo ceni detal. Zobaczymy, jaki z detalem zbudował ten budynek techniczny na skrzyżowaniu Belwederskiej Spacerowej, samo centrum, Trakt Królewski. Chodźcie. Zobaczcie skalę tego budynku. On jest wielki. To jest to niesamowite, jaki on jest ogromny. To jest budynek techniczny. Cała rodzina bardzo ważnych skrzyneczek tutaj. Egipcjanie budowali piramidy. Amerykanie wybudowali Empire State Building. A my mamy co? Gigantyczny budynek techniczny. Wie po co, po czemu, ale zobaczcie, jaki on jest wielki. Chodźcie. Tutaj oczywiście tych skrzyneczek się nie dało jakoś wpisać w zabudowę. Powtarzam, jesteśmy na trakcie królewskim, Trakt Królewski, najbardziej ważne, reprezentacyjne miejsce w całej Warszawie. To zrobił Rafał Trzaskowski. On ma taki poziom estetyki wywalenia na to miasto. Ale najbardziej podobają mi się te wentylatory. Te wentylatory, to jest, my tymi wentylatorami udowadniamy, że niedowiarkom, że wszystko jest możliwe w Warszawie. Każda inwestycja można sp...
Kolejna flagowa inwestycja Rafała Trzaskowskiego, kładka pieszo-rowerowa, kosztowała miliony monet, gigantyczne koszty. Zobaczcie, jak jest skonstruowana i połączona z miastem. Po pierwsze, nie widać tutaj specjalnie, tu się kończy ścieżka rowerowa na tych schodach. E, ja, okej, można powiedzieć, że się czepiam, ale chwilunia, no budujesz coś takiego za setki milionów złotych i nie jesteś w stanie wyprowadzić tego ruchu normalnie na miasto. Ale chodźcie dalej, zobaczmy całą tą ścieżkę, całą tą kładkę pieszo-rowerową. Ogromnym problemem tej kładki jest to, że nie jest ani piesza, ani rowerowa, jest y, po prostu pomieszana, tak? Nie ma rozdzielonych y, ruchu pieszego i rowerowego, co powoduje oczywiście ogromne problemy, konflikty, no i przede wszystkim utrudnia komunikację rowerową. Zobaczcie, y, tutaj w pewnym momencie Rafał Trzaskowski wystosował komunikat: nie hamować proszę bardzo delikatnie tutaj, bo tutaj się hamuje. Dlaczego się hamuje? No bo oczywiście rowerzyści, hulajgoniści wpadają na pieszych. Kolejna rzecz, której moim zdaniem wiele osób nie widzi, ta kładka jest za stroma, żeby osoby z niepełnosprawnościami na wózku mogły same pod niej podjechać bez pomocy, czy to wózka elektrycznego, czy drugiej osoby. Czyli zobaczcie, jak tutaj konflikt między pieszymi i rowerzystami od razu jest rozgrywany, tak? Nie pomyślano, żeby rozdzielić ten ruch pieszy i rowerowy na samym początku, jak projektowano, tak jak w cywilizowanych krajach się robi, jak w Krakowie chociażby zrobiono, tylko oczywiście, żeby było jak najtaniej, jak najgłupiej, czyli witajcie w, w Warszawie Rafała Trzaskowskiego. Kładka pieszo-rowerowa nie łączy specjalnie czegokolwiek z czymkolwiek. Z tej strony również nie ma na wprost żadnego przejścia dla pieszych. Trzeba tutaj jakoś okrążnie iść, schodzić z roweru. O matko boska, to jest właśnie to, tak? Mamy dokładnie rowerzystów, hulajgonistów, rollercoastowców, czy jak oni się to nazywają, którzy wpadają na pieszych, co zresztą doskonale widać po liczbie tutaj śladów po hamowaniu. To, co mówią złośliwi o tej kładce, że ta kładka miała połączyć Port Praski, tutaj budujący się, Zygmunta Solorza, który należy do, do jego spółek, z właśnie centrum Warszawy miała, no taka była legenda ludowa, że to chodziło o to, żeby wzrosły ceny nieruchomości. Ludzie się zastanawiali, dlaczego na przykład ta kładka nie połączyła Starego Miasta z zoo. To byłoby się wydawało coś dużo bardziej sensownego, ale na pewno fakt, że buduje się kładkę i nie zapewnia się jej dobrego połączenia z miastem, no myślę, że wiele o tym mówi, no ale przede wszystkim grzech założycielski tej kładki, czyli nierozdzielenie tego ruchu pieszego i rowerowego i zbyt strome podjazdy, które wykluczają z tej kładki osoby niepełnosprawne. Ale hej, Rafał Trzaskowski lubi to. Dzięki, że zobaczyliście cały ten odcinek. Tak jak zobaczyliście w tym odcinku pustostany, betonoza, źle pomyślane inwestycje, źle przemyślane, takie próba taki, no zobaczyliśmy coś na zachodzie, niby tam są rowery, niby kładki, coś dla pieszych, ale jednak musi być raczej jak na wschodniej dziczy, tak?
I zawsze tutaj e, mam wrażenie, że Warszawa jest takim miastem e, coraz jednak mocniej e, na wschodzie położonym. Coraz bardziej jednak to przypomina Dubaj albo jakiś Batumi, że mimo wszystko, mimo tych ogromnych inwestycji, mimo tych gigantycznych zmian, e, Warszawa coraz bardziej e, przypomina e, miasto azjatyckie, a nie miasto e, europejskie. I nawet widać różnicę pomiędzy innymi miastami w Polsce, chociażby takimi jak Kraków, które są lepiej zarządzane, gdzie mądrzej się te inwestycje prowadzi. Rafał Trzaskowski e, przez te lata prezydentury, mając ogromne pieniądze, co roku Warszawa kilkaset milionów złotych ma nadwyżki budżetowej. Mimo tych ogromnych środków Rafał Trzaskowski robi bardzo mało, a jak już coś zaczyna robić, to robi to po prostu bardzo źle. Czy lepiej dla Warszawy, żeby Rafał Trzaskowski został prezydentem Polski? Pewnie tak. Chociaż z drugiej strony nam też się wydawało, że po Hannie Gronkiewicz-Waltz gorszy prezydent nie może przyjść, a jednak przyszedł, e, więc e, zobaczymy. Ja oczywiście e, nie namawiam do, e, na głosowanie na żadnego z kandydatów specjalnie. E, uważam, że jesteśmy naprawdę w kiepskim momencie, ale e, dziwię się, że to, co robi Rafał Trzaskowski w Warszawie, e, to jakie fuszerki od Janie Pawla, nie jest tematem kampanii, e, ale to też widać po prostu, że jakość opozycji jest bardzo niska, bo Prawo i Sprawiedliwość czy Lewica nie podbijają tego, tak? Nie pokazują właśnie tych bez sensu wydawanych pieniędzy, e, tych ogromnych inwestycji, które e, potem dają efekt taki, że masz e, cztery pasy ruchu e, tuż przy Belwederze e, w jedną stronę i jeszcze jakiś ogromny budynek techniczny, nie wiadomo o co chodzi. Brak estetyki, to też mnie niesłychanie wkurzał Rafała Trzaskowskiego. Ten człowiek jest pozbawiony po prostu jakiegokolwiek gustu. No i widać, że Warszawa nie ma gospodarza. Warszawa nie ma gospodarza od dwudziestu lat, jest rządzona przez deweloperów, przez byle jakość, przez korupcję i to niestety za Rafała Trzaskowskiego się nie zmieniło. Dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, co wy uważacie z inwestycji, które Rafał Trzaskowski zrobił przez te osiem lat, kiedy jest prezydentem Warszawy. Waszym zdaniem poszły źle, dobrze. Może gdzieś powinienem jeszcze pojechać. Wielkie dzięki. Do zobaczenia na mieście.